Oglądałeś, Maciej, występ Blanki na Eurowizji, utwór Solo, Kind of Crazy?
Słuchaj, zdziwisz się, widziałem i...
Mhm.
Nie, kurczę, czy ja mogę to zdradzić?
Jak się uśmiecha ładnie.
Tak, uśmiecham się.
Ale co, córka ci kazała, czy syn?
Nie, nie zgadniesz. Aczkolwiek pan może z- zgadnąć, bo ten pan wtedy z nami siedział też przy tym stoliku, co pan mówi.
Słucham, słucham. Pan rzecznik?
Pan rzecznik.
I co, on jest fanem?
On był bardzo podekscytowany Eurowizją i, i, i odpalił na YouTubie i kazał oglądać.
Dobra.
To może ja zdradzę jako najmniej dyskretny. Adam Bodnar.
I, no, ale, ale Adam ma coś takiego, ma w sobie pociąg do, do popkultury bardzo duży.
Ma i to jest, to jest naprawdę wzruszające, bo jest to szczere i bez pozy.
I jemu się podobało?
E, myślę, że mu się podobało.
A, ale mnie bardziej ciekawi twoje zdanie, bo jak ja przeczytałem, jak kolega Rusinek przetłumaczył ten tekst i tam jest fraza jesteś gorący i zimny, wysoki i jesteś niski, to pomyślałem, że to się w Europie może spodobać. Jakie były twoje wrażenia? No masz dzieciaki, które chyba, no nie wiem, strzelam, mogą oglądać takie, taki kolorowy muzyczny luna, lunapark.
Ja myślę, że bardzo dużo ludzi ogląda ten kolorowy muzyczny lunapark. E, I cóż ja mogę na to powiedzieć? Nie po raz pierwszy orientuję się, że jestem czasami gdzie indziej niż większość albo niż jakieś duże grupy społeczne. E, ale żebym był jasno zrozumiany, nie chcę tego w żaden sposób waluować i oceniać. Znaczy waluować i oceniać to nawet chyba jest to samo słowo. Więc waluować, oceniać i co tam jeszcze komu przyjdzie do głowy. Niech się ludzie bawią przy tym, co chcą. E, ja, mnie się wydaje, że to jest taki kawałek, który ludzie słuchają w lecie, na plaży, gdzieś tam w, w jakichś miejscach, gdzie trwa wesołość.
Choć mi... Czyli przy grillu.
Może i przy grillu, ale ja się tak chyba nie za bardzo znam.